Widzowie, to jest Smaj, Smajsu. Będę z nim teraz grała, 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 grała. No i widzowie, ja będę z nim grała. I to będę z nim grała, a Smajsu. Bo ten Rusia rozumiem, o co chodzi już. A masz, a masz, a masz, a masz. A masz, a masz. Ktoś chodzi. A masz, a masz, a masz. No to dziwne. Smajsu od razu gra, to mnie nie ma. Brawo. No i fajnie Smajsu. Dzień dobry, z duchem. Widzowie, ja chcę sama grać ze Smajsu, więc pa.